Właśnie przerwało mi nagrywanie znowu. No i nie wiem, ile tam mam minut, ale nic się nie działa tak poza nagrywaniem. Dobra, wysypujemy. Co ty gadasz? Wysypuj. Nie wiem, słyszałem, że coś się stanęło się. Bo to coś nie chce, widzę. Tutaj pod tą stronę. Czekajcie, bardziej podjadę. Co tu się dzieje? Czemu to nie chce? To coś nie chce to wysypywać, widzę. One ma 37 tysięcy litrów. Do pełna raczej nie będę. Zrobimy sobie jeszcze jeden. Czekajcie, w ogóle weźmę ciszej tego farminga. Dobra. Dobra. Weźmiemy sobie ciszej i teraz zrobimy jeszcze jednego mieszamy. Najpierw po słomę sobie pojedziemy tym razem. Potem w ogóle chyba sobie Belarusem wrócimy i słomę samą trzeba wystrzelić. Teraz w ogóle nie pamiętam, gdzie się tam słomę dawało. Dobra, dobra. Teraz damy siano i spróbujemy sobie dwie belki nadziać siano kiszonki. Najpierw kurde wrzuć tą jedną. Dobra, dobra, teraz do tyłu. Dobra. Perfekcyjnie. Ogólnie tam komentarzy żadnych nie było pod zeszłym filmem, to nie mam się do czego wypowiadać. Zostawcie łapkę w górę, jeśli to oglądacie, napiszcie komentarz Belarus. Czekajcie, weźmiemy sobie bardziej od tej strony. Ogólnie komentarze zostawiajcie, bo kurde nic się nie dzieje na tych filmach też. Była taka luźna seria, jak wcześniej mówiłem, że to będzie luźniejsza. Tak jest.
Dobra, teraz one się dwa na raz nie zmieszczą, dwie belki chyba, ale czy ta? Nie, zmieszczą się, dobra. Cyk, puch i też, no. <clears throat> Dobra. Tego wszystkiego praktycznie idealnie jest. No, syp się. Teraz weźmiemy sobie słomę. Zobaczymy, ile one tam będą potrzebować. W sumie to umieszamy jeszcze jeden TMR do fulla. Słomy chyba aż tyle nie będzie im potrzebne. Dobra, to weźmiemy sobie jeszcze dwie belki. Trochę tego tej kiszonki idzie na to, no ale z drugiej strony pomyślcie sobie, ogarnijcie to, że tych sianokosy praktycznie mamy co chwilę. Więc to tam też źle nie wygląda. Kurde. Mówię, gorzej z tym sianem tu jest. Co ja to kurde? Ciekawe, ile tam jest jeszcze tych belek. Dobra. I teraz zajdziemy sobie Belarus obydwoma ciągnikami tam do słomy, bo właśnie będzie słoma bardziej potrzebna, tam żeby wyścielić. Weźmiemy sobie tutaj tą jedną odosobnioną belkę. I tutaj sobie MTZ-em cofniemy. Nie wiem, ile filmik będzie miał, może być trochę dłuższy, bo nie zwróciłem uwagi, ile wtedy miałem nagrane. Więc teraz powinienem mieć około 10, może trochę więcej minut. Dobra. Teraz wrzucamy sobie belkę. Dobra. Huczy śpiewa buczy. Dobra. Wjeżdżamy tutaj do obory. Kurde, żebym trochę zahaczył. Ale to nic. Belarus jest niezniszczalny. To znaczy MTZ.
Mam nadzieję tylko, że to wszystko wejdzie, bo jak to nie wejdzie, to nie wiem, co z tym zrobię. Przynajmniej gdzieś wysypię na bok, ale raczej powinno wejść. Następne zwierzę za 64 godziny. No dobra, to nie wiem, tego temeru starczy, na razie nie będę też robił. Bo bez przesady też z tym temerem. Teraz właśnie słoma. Kurde, sobie tak myślę, przydałoby się powoli trzeci ciągnik na gospodarstwo. To bierzemy z tej tu słomy do wystrzelania, bo ona tu ma właśnie 4000. Tamta jest bardziej wymiarowa właśnie, ale tutaj weźmiemy dwie belki, mamy pełny paszowóz. Tam musimy dawać, ile nawet kurde nie liczyłem, dwie. Raz, dwa, trzy, cztery belki, a tutaj dwie i mamy full. No, no full nie do końca, ale wystarczająco dużo. Ona płasko praktycznie. Ile to jest? No 8000 litrów, 80%. Teraz gdzie tu z tą słomą? Ja tutaj. Tak, tej słomy mamy na razie 5-7 tysięcy. To się powinno jednym zapełnić. Jeszcze zostanie pewnie, czy nie? Nie. A to możemy ogólnie słomy praktycznie... Albo jeszcze jedną po prostu belę damy i tyle. Po 4000. Najwyżej jak coś tam zostanie, to do kolejnego TMR-u będzie jak znalazł. Dobra, tutaj bierzemy. Tutaj to one się mogą rozwalać, ja tam uwagi nie zwracam na te belki. Kurde, wpadnij. Dobra. No na razie Belarusa sobie zostawimy. Będziemy teraz samym MTZ-em robić, bo jeszcze musimy po wodę jechać. W sumie to nie, bo kurde. Zaraz będziemy musieli zaprząc szuflę i tutaj wygarnąć też. Mamy 80. Dobra, wystarczy tej słomy. Kurde, żebym podłączył przez przypadek. Teraz musimy podłączyć. Mamy już 9 minut, zaraz będziemy musieli kończyć odcinek. Ja jeszcze muszę wody przywieźć i wygarnąć tam. Dobra, szybko, szybko tutaj na faście.
W sumie to już mogę czas sobie przewijać. Dobra, bo miałem właśnie czas spowolniony, żeby im tam dać. Żeby tam za dużo nie tracić. Dobra, tutaj elegancko. No kurde, odbugować. Dobra, nieważne. Teraz jedziemy sobie tutaj do tyłu. Musimy podczepić beczkę, w której najprawdopodobniej wody nic nie ma. Nie, nie, nie ma. Wiecie co, pojadę tędy, nie chcę się tam tej bramy otwierać. Bo studnię mam za wiatą. Tutaj właśnie jak tam stoi pod wiatą. Teraz właśnie mam trochę więcej miejsca. A to się niedługo zmieni. Dobra, niech się napełnia. My w tym czasie jeszcze ogarniemy sobie, żeby odpalaj. I weźmiemy, ogarniemy sobie jeszcze, wygarniemy po prostu zboże, damy wodę i kończymy dzisiejszy odcinek. Ja sobie resztę wody dam po prostu poza odcinkiem. Teraz ja szuflę mam tutaj, nie? No. Dobra. Szufla duża, nie można powiedzieć, że nie. Szersza niż Belarus. Dobra. Teraz trzeba dobrze wjechać. No raczej jest dobrze. Kurde. Dobra, gra. Sobie to wiecie co, chyba nawet wyższe zostawię, bo za 20%. To to będzie na jakoś kolejne mieszanie. Dobra. Belarusa tu sobie zostawię. Aha, w sumie go tak zostawię, tak o. Dobra, teraz podejdziemy sobie do MTZ-a. Tutaj sobie zawrócimy. Tutaj nikt nie jeździ, można przycisnąć. Jeśli łapę jeszcze w MTZ zostały, bo wiadomo, to czasami, żeby coś podłączyć tego tura gdzieś dalej, po jakąś jedną, dwie belki, żeby jechać, albo chociaż na samo obciążenie to ten tur dużo daje. Później, jakby była jakaś taka większa praca. My zobaczy się jeszcze.
Dobra. O, sklep GS, zapotrzebowanie, na co? O, na mleko. Ale ono jest jakoś dużo. Dobra. Wody mają 5800. Dobra, ja się z wami żegnam w tym odcinku. Ja sobie tutaj dozupełniam tej wody poza odcinkiem. Trzymajcie się. No i do następnego. Siema.